Ze mną w studiu redaktor Andrzej Ciszewski. Witaj, Andrzeju, dzień dobry po weekendzie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozpoczynamy podsumowanie tego, co działo się w regionie w zeszłym tygodniu, a zaczniemy od sesji Białostockiej Rady Miejskiej, w czasie której prezydent Białegostoku Tadeusz Truskolaski prezentował budżet. Budżet Białegostoku, projekt budżetu na rok 2021. Prezydent Truskolaski nawet tu w studiu Radia Jard mówił, że to będzie budżet przetrwania i jeden z najtrudniejszych budżetów w jego historii. A to już kolejna kadencja prezydenta Truskolaskiego, na urzędzie jest od roku 2006. Budżet przetrwania, czyli budżet zaciskania pasa.
Tak, on jest rzeczywiście już 14 lat rządzi Białymstokiem prezydent Tadeusz Truskolaski i mówi, że ten budżet jest najgorszy, najtrudniejszy w całej tej historii. No, ja się nie dziwię, bo rzeczywiście ten rok, rok 2020 i pewnie przyszły rok, to są lata wyjątkowe, bo nigdy nie zdarzyło się dotychczas, żebyśmy mieli taką pandemię, żeby gospodarka była jakby zatrzymana nagle przez pewien czas i do tego jeszcze, żeby wokół nas działy się takie rzeczy, jak teraz się dzieją. Prezydent swoją drogą, oczywiście przyznajemy rację prezydentowi, że ten budżet jest trudny, ale prezydent trochę chyba już zbyt często mówi o tym, że jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji i że miasto znajduje się w złej kondycji. Tak myślę.
Tych informacji jest rzeczywiście sporo, komentarzy zresztą również. Mieszkańcy Białegostoku przez to czują takie poddenerwowanie i jeszcze większą niepewność. Jeśli chodzi o konkrety tego budżetu, to największa pozycja w przyszłorocznych wydatkach miasta to oświata i wychowanie, ponad 807 milionów złotych. Kwota dość imponująca. Tutaj prezydent podkreślił, że na same płace i ich pochodne w oświacie miasto ze swego budżetu dołoży około 70 milionów złotych. Ta oświata wiecznie jest takim problemem, na który powołują się władze Białegostoku, zresztą nie tylko Białegostoku. Władze innych samorządów też zwracają na ten punkt uwagę i na fakt, że subwencje są zbyt niskie.
Tak, subwencje są faktycznie zbyt niskie. No tutaj chyba raczej nikt temu nie będzie przeczył. No to bez wątpienia jest złe. To jest złe, że miasta, że samorządy dostają zadania, razem z którymi nie idą pieniądze rządowe, a zadania są zlecane przez rząd. No to z tego pewnie jeszcze długo będziemy się leczyć z tej choroby, że rząd coś jakby wskazuje, żeby coś robić, a jednocześnie nie przekazuje dostatecznie dużej subwencji, na przykład na oświatę. To jest złe. No, Trudno coś jeszcze powiedzieć oprócz tego, że to jest złe i że samorząd musi sobie z tym poradzić, no bo ma obowiązek ustawowy, na przykład wypłacić wynagrodzenie nauczycielom.
Oczywiście to leży po stronie samorządu, to jest jego obowiązek, tak jak powiedziałeś, natomiast rząd w tym partycypuje i poziom tej partycypacji nie jest wystarczający, nad czym ubolewamy również my, ponieważ nauczyciele uczą nasze dzieci, dzieci naszych przyjaciół i to jest taki krąg, który zawsze znajduje się gdzieś blisko nas.
Znamy nauczycieli, bo przecież to też jest, to są nasi znajomi, nasi przyjaciele często i trudno by było im zrozumieć, dlaczego na przykład nie dostają pieniędzy w terminie. Nawet przy okazji takiego tłumaczenia, że rząd nie przekazał tych pieniędzy. No tego się zrobić nie da. Ale to jest jakby jeden z głównych wydatków budżetowych. Oprócz tego jest sporo takich różnych wydatków, które też budzą kontrowersje, bo mówimy o tej subwencji oświatowej, ale na przykład w tym roku, w tym pierwszym czytaniu trochę zdziwiło mnie, ale nie tylko mnie, pewnie wiele, wiele osób zdziwiło, że w tym trudnym roku, w roku zaciskania pasa, można powiedzieć, jednak wydajemy pieniądze na przykład na remont, na przebudowę tego skweru Zamenhofa, czyli teraz, który się nazywa skwerem Pawła Adamowicza.
Dokładnie to wzburzyło wiadome środowiska, ale generalnie nawet ci, którzy do tej pory nie opowiadali się po żadnej z tych dwóch stron, też zauważyli, że to nie jest na pewno czas na tego typu działania.
No to jest 1 000 000 złotych w budżecie zaplanowane przez prezydenta po to, żeby przebudować i żeby zrobić, jakby rozumiem, że skoro uhonorowaliśmy Pawła Adamowicza honorowym obywatelstwem naszego miasta, no to trzeba dać mu jakby i nadaliśmy temu skwerowi, który wiadomo od zawsze się kojarzył, od kiedy stoi tam pomnik Zamenhofa, kojarzył się właśnie z Ludwikiem Zamenhofem, białostoczaninem, to jednak trzeba dać mu jakieś takie godne miejsce. Rozumiem to. Może akurat nie w tym roku. Może w tym roku warto było zrobić co innego za ten 1 000 000 złotych, który
Zawsze można poczekać na lepsze czasy, prawda, by wydatkować takie pieniądze, a tutaj skupić się na wydatkach pierwszej potrzeby.
przed sobą jeszcze ma kilka lat tej swojej kadencji, także spokojnie mógł to zaplanować na następne lata. Ale jak mówi prezydent, następne lata mogą być jeszcze gorsze.
Więc lepiej spróbować w tym roku te inwestycje zrealizować, przeprowadzić.
Wyjątkowa okazja, bo jednak w Radzie większość mają zwolennicy prezydenta i pewnie ten budżet, o ile prezydent sam tego wniosku nie wycofa, to przejdzie, bo dzisiaj jest głosowanie. Nie jestem pewien, ale być może już zostało to przegłosowane. Nie śledzę w tej, bo rozmawiamy.
Na bieżąco będziemy to wszystko relacjonować, zarówno w Radiu Jard, jak i na portalu BIA24, także proszę słuchać, czytać i oglądać. Mówimy o budżecie miasta Białegostoku. To teraz budżet województwa podlaskiego.
Głosowanie nad tym budżetem będzie na sesji 21 grudnia, czyli we wtorek, nie jutro, tylko za tydzień. Jednak marszałek województwa podlaskiego i cały zarząd mówią generalnie o budżecie rekordowym, o budżecie bardzo dobrze zaprojektowanym, pełnym różnych inwestycji i środków, które pomogą w funkcjonowaniu mieszkańcom całego regionu. Tutaj akurat atmosfera, która panuje w sytuacji, gdy mówimy o budżecie województwa, jest zupełnie inna niż w przypadku rozmów o budżetach różnych podlaskich gmin.
Tak, no to jest jakby, tak jakbyśmy mieli jakąś inną rzeczywistość jakby na poziomie samorządu województwa. Bo tutaj nie ma narzekania, nie ma biadolenia, że nie ma na to, nie ma na tamto, że tych inwestycji nie będzie tyle, ile było, bo między innymi dlatego, że poprzedni zarząd województwa i poprzednie władze województwa specjalnie nie inwestowały, to znaczy nie robiły zbyt dużych inwestycji. A dzisiaj, teraz i w tym roku, który mija, i w następnym roku te inwestycje jednak będą. Stąd może taki optymizm, taka euforia wręcz, że jest dobrze. Zwłaszcza, że tu jeszcze z tego, co już teraz wiemy, a co dotyczy Białegostoku, to są duże pieniądze na remont teatru dramatycznego.
Nawet bardzo duże pieniądze i spora inwestycja kulturalna nam się szykuje w roku 2021.
Kulturalna, bo to wiadomo, że kultura, teatr dramatyczny, ale sam obiekt, sam budynek już od lat, od wielu lat domagał się remontu, bo to jest jeszcze przedwojenny budynek, więc jest i zabytkowy, czyli trzeba tam wydać więcej pieniędzy, trochę więcej włożyć pracy w to, żeby można było, żeby to wszystko wyglądało ładnie.
Remont będzie rozłożony na kilka lat, więc nie wszystko od razu, bo nie od razu Kraków zbudowano. Podobnie będzie też z tą nową odsłoną Teatru Dramatycznego. W sumie przez kilka lat na remont będzie wydanych dokładnie 56 milionów złotych. Spora suma pieniędzy. Dobrze, że nie tak jednorazowo, prawda? Tylko w ujęciu kilkuletnim.
Tak, to są pieniądze duże. Nas cieszy, moim zdaniem cieszy, powinno cieszyć Białostoczan, że pieniądze dostaliśmy też ze źródeł centralnych tak zwanych, czyli z tego funduszu inwestycji lokalnych. To są pieniądze na Białystok, to są pieniądze jakby wyłożone, rządowe pieniądze po to, żeby w Białymstoku coś istotnego zrobić.
Fundusz, ten, o którym powiedziałeś przed momentem, inicjatyw lokalnych, to fundusz, który budzi naprawdę skrajne emocje. Ostatnio w Białymstoku miał być protest przeciwko temu, że akurat nie otrzymaliśmy jako miasto, jako samorząd miejski pieniędzy na różne inwestycje, o które miasto Białystok się ubiegało. I w związku z tym było spotkanie w okolicach ratusza w centrum Białegostoku, między innymi prezydenta Truskolaskiego. Był też, z tego co pamiętam, burmistrz Korycina, zdaje się, wójt Korycina, dokładnie jeszcze kilku innych włodarzy z naszego regionu.
Był jeszcze wójt gminy Kulesze Kościelne. To jest jakby ta historia, bo to możemy tak przejść jakby płynnie do następnego wydarzenia, które zorganizowało jakby życie publiczne w Białymstoku w poprzednim tygodniu. To prezydent Białegostoku Tadeusz Truskolaski bardzo się uaktywnił. Właśnie zaczęło się od tej historii dotyczącej Funduszu Inicjatyw, Funduszu Inwestycji Lokalnych. No, to jest rzeczywiście zupełnie inna narracja, bo marszałek jest zadowolony z tego, bo budżet czy z tego Funduszu Inwestycji Lokalnych prawie 48 milionów zostało przekazanych przez rząd na użytek samorządu województwa.
Właśnie na rzecz województwa podlaskiego, tymczasem miasto Białystok nie dostało tak naprawdę nic.
A właśnie samorząd Białegostoku nie dostał nic. I o tym mówił prezydent oburzony, nazywał to skandalem. To był pierwszy skandal w tym tygodniu, bo drugi też był, ale to pewnie później jeszcze powiemy o tym. Ale to, czy to jest skandal? To jest drugie rozdanie Funduszu Inwestycji Lokalnych. Drugie, powtarzam, bo pierwsze było w sierpniu. W sierpniu Białystok dostał prawie 40 milionów. Samorząd Białegostoku dostał z tego samego funduszu prawie 40 milionów.
Tylko zauważ, Andrzeju, że tutaj w komunikatach prasowych, które napływają do nas z magistratu na przykład, o tym pierwszym rozdaniu nie było ani słowa.
Prezydent wspomniał o tym w czasie tej konferencji prasowej, tego spotkania przed
Spotkanie swoją drogą, ale jeżeli chodzi o oficjalne informacje, to tam nie ma nawiązania, prawda, do tego pierwszego rozdania.
Departament Komunikacji Społecznej nie zajmuje się podawaniem informacji, które nie są korzystne dla Białegostoku, a ta informacja akurat w tym kontekście nie była korzystna. Także tu jest ten departament, pełni rolę takiego departamentu bardziej propagandy niż komunikacji, ale to inna historia. Tak rzeczywiście Białystok dostał prawie 40 milionów złotych z tego pierwszego rozdania. W drugim rozdaniu nie dostał nic. I stąd jest sprawa, stąd jest to oburzenie. Podobnie w innej skali Korycin. W tym rozdaniu nic, ale w poprzednim pół miliona. Podobnie gmina Kulesze Kościelne. W tym rozdaniu zero, a w poprzednim pół miliona.
A wcześniej sporo. Dokładnie.
Natomiast też musimy zwrócić uwagę i zwrócić uwagę na to, że w sierpniu samorząd województwa nie dostał nic, a w tym rozdaniu 48 milionów złotych. Więc jakaś tam proporcja jest. Można się oczywiście kłócić, Białystok oczywiście może powinien dostawać za każdym razem jakieś pieniądze, no bo w końcu traci. Tak przynajmniej mówi prezydent. Ale może nie powinno budzić aż tak dużych emocji to, że w tym rozdaniu akurat nic Białystok nie dostał, mimo że składał tam tych 12 projektów na ponad.
Tutaj podkreśla się generalnie to, że województwo dostało, prawda, gdzie rządzi PiS, Prawo i Sprawiedliwość, ta opcja, która rządzi również we władzach centralnych, a miasto Białystok, wiadomo, to akurat Komitet Truskolaskiego.
Prezydent nawet powiedział wtedy, że to pisowskie samorządy dostały tylko.
tylko dostały pieniądze. No to tak, czy ja wiem, że to dzieli, znaczy to rozumiem, że w myśli prezydenta jest taki podział, istnieje, że są pisowskie samorządy i niepisowskie samorządy, czyli inaczej mówiąc, są złe samorządy i są dobre samorządy. To jest złe myślenie, to jest błędne myślenie. Myślę, jak będziemy tak myśleli, to nic dobrego nam, jakby nic dobrego w przyszłości nas nie czeka. Oprócz tego, że będzie podział. Spójrzmy na to w taki sposób, żeby można było zobaczyć całość. Tak jak mówiłem, to jest drugie rozdanie i będzie jeszcze trzecie. A co będzie, jak Białystok w trzecim rozdaniu dostanie pieniądze na przykład?
Ciekawe, jaka wtedy będzie narracja, jakie będą komentarze ze strony włodarzy.
No właśnie, myślę, że województwo nie dostanie i wtedy marszałek nie będzie mówił, że nie dostał i nie będzie rozdzierał szat. A jakby w całej tej historii jest zabawny jest fakt, że, znaczy no, dla mnie zabawny jest fakt, że marszałek postanowił pokazać taki spot promocyjny dotyczący właśnie tych pieniędzy, w którym wymienił te dwie najważniejsze rzeczy, które poszły na Białystok, czyli te pieniądze. Po pierwsze, duża dotacja na remont Teatru Dramatycznego, 27 milionów bodajże. I po drugie, to, co zarzucał prezydent, że prezydent Białegostoku, że na ten budynek ONZ-u białostockiego, wiesz, na Skłodowskiej, przy Skłodowskiej, że na ten budynek poszły jakieś olbrzymie pieniądze, 8 milionów, na remont pomieszczeń biurowych, a nie poszło nic, mówi prezydent, na przykład, nie wiem, boisko przy szkole, przy szkołach, jak mówił, przy szkołach specjalnych, czyli na te dzieci, które potrzebują takiego boiska.
Skłodowskiej Curie. Mhm.
Nie, to jest też, mówię, to jest zła narracja, to jest wszystko polityczne, za bardzo polityczne. Te pieniądze nie powinny być, jakby do tych pieniędzy nie trzeba przyklejać politycznych łatek, moim zdaniem, bo one są rozdzielane, jak sądzę, proporcjonalnie i jak sądzę, sprawiedliwie.
Tu nie da się z tobą nie zgodzić. Poczekajmy na kolejne rozdania, zobaczymy, co wtedy i do kogo trafi, jak wiele pieniędzy zostanie rozdysponowanych do poszczególnych samorządów, do samorządów miejskich, miejsko-wiejskich, prawda, jeżeli chodzi o gminy akurat do województwa podlaskiego, być może też jakieś środki trafią, jakiej będą one wysokości. Mówimy tutaj o sprawie, która jest również związana może nie tyle z pewną aferą, co pewnym zdarzeniem. Plan był taki, aby zaraz po hejnale, w ostatni czwartek, przed tą konferencją prezydenta Truskolaskiego w Centrum Białegostoku rozbrzmiał hymn Unii Europejskiej, Oda do radości. Pracownicy magistratu dostarczyli to nagranie do ratusza, skąd miało ono wybrzmieć. I tutaj zaczęły się pewne problemy, ponieważ Dyrektor Muzeum Podlaskiego, a Muzeum Podlaskie podlega pod Urząd Marszałkowski, co trzeba przypomnieć, nie wyraził zgody na odtworzenie nagrania, z którym się, jak twierdził w oficjalnym oświadczeniu, nie zapoznał.
Przepraszam, to chyba nie tak. To jest narracja, o której mówisz. To jest narracja, którą prowadzi Tadeusz Truskolaski i Urząd Miejski.
Właśnie od tego chciałem zacząć, od narracji pana prezydenta, a później przejdziemy do kolejnych faktów.
Ja nie byłem przy tym, ty też nie byłeś jakby dokładnie przy tym. Natomiast możemy się opierać na czym? Nie na dokumentach, które zostały wyprodukowane przy tej okazji. Jeden z dokumentów wyprodukował dyrektor Muzeum Podlaskiego, w którym mówi, że miasto oczywiście tak złożyło zapotrzebowanie na to, żeby wejść do tego pomieszczenia, gdzie znajdują się urządzenia odtwarzające, po to, żeby dokonać rekonfiguracji tego sprzętu. Okej, powiedział dyrektor. Idźcie, zróbcie rekonfigurację. Ale później okazało się, że ta rekonfiguracja to nie jest jakieś działanie na sprzęcie, tylko po prostu ktoś postanowił zmienić utwór, który jest wyemitowany do miasta.
Natomiast rekonfiguracja to pojęcie, które do zmiany utworu się w żaden sposób nie odnosi.
No i to tak właśnie wyszło. Według mnie to jest trochę doszło do takiego nieporozumienia towarzyskiego, no takiego zwykłego ludzkiego nieporozumienia. Gdybym był prezydentem, a nie będę, bo nie będę startował. <laughs>
Może za parę lat zmienisz zdanie i spróbujesz swoich sił.
Gdybym był prezydentem, to chciałbym odtworzyć taki utwór muzyczny przed hejnałem albo po hejnale, to bym po prostu zadzwonił do dyrektora albo napisał do dyrektora muzeum, że chcę odtworzyć ten utwór i przyjdzie człowiek i będzie i to jakby umożliwi. Bo przecież dyrektor nie, jak sądzę, nie ingeruje, czy nie ma takiego prawa i pewnie tego by nie zrobił, nie ingeruje w to, co ja chcę odtwarzać tam, bo to jest mój sprzęt, tak? I tak by było.
Ale w oświadczeniu napisał dyrektor Muzeum Podlaskiego, że nie miał możliwości zapoznania się z tym nagraniem. Jednocześnie też nie wiedział, że jakiekolwiek nagranie zostanie wyemitowane, więc tutaj jest troszeczkę zamieszania.
Możemy o tym mówić i mówić długi czas, ale jakby przyzwoici, normalni ludzie dogadują się między sobą w taki oto sposób. Ja dzwonię do dyrektora i mówię, chciałbym wypuścić ten utwór, albo uprzedzam pana, że będę wypuszczał ten utwór, bo mogę to zrobić, bo mam tutaj sprzęt odtwarzający. Dyrektor mówi ok, albo gdyby powiedział nie ok, gdyby powiedział, że nie pozwoli na to, to by była afera wtedy.
Afera, ale zanim afera, to prezydent Truskolaski powinien się zwrócić bezpośrednio do marszałka Artura Kosickiego, bo to właśnie Urzędowi Marszałkowskiemu podlega muzeum.
Wydaje mi się, że do marszałka nie ma powodu, żeby się zwracać. No marszałek nie będzie zaprzątał sobie głowy tym, co...
No dobrze, ale jeżeli dyrektor nie chce spełnić mojej prośby, prawda? No wtedy tak.
A teraz afery nie ma. Teraz jest tylko, moim zdaniem, jest pusty śmiech z tego. Ale rozumiemy, dlaczego to się stało. Ponieważ prezydent Truskolaski W tej chwili jest szefem Unii Metropolii Polskich. Jest szefem dużej organizacji, która skupia największe polskie miasta.
Andrzeju, a nie wydaje ci się, że być może plan był taki, by rzeczywiście tak sformułować to pytanie, tę prośbę, by jednak do tego zamieszania rzeczywiście doszło? Tutaj nikogo nie chcę obwiniać o to, ale być może to miał być taki specjalny protest i wywołany właśnie tym, że nagrania nie odtworzono, bo gdyby normalnie zostało zagrane, to nie byłoby okazji do tego, by te wszystkie kwestie po raz kolejny poruszać, nagłaśniać i o nich mówić.
Nie wiem, może. Ja nie zakładam takiego scenariusza, że ktoś chciałby specjalnie.
Oczywiście też tego nie zakładam, natomiast mówię o tym w kontekście kilku komentarzy, które trafiły do nas na skrzynkę mailową zaraz po tym całym incydencie.
Myślisz, że byłoby tak, że prezydent specjalnie ukrył tę swoją intencję, żeby dyrektor nie puścił tego utworu i on, żeby mógł zrobić następnego dnia konferencję prasową, na której wyrazi oburzenie i skieruje do prokuratury.
To są opinie niektórych osób, prawda, zwykłych mieszkańców Białegostoku, którzy próbują się tutaj być może na siłę dopatrzyć podstępu.
Rozumiem, że można różne teorie podkładać. Ja bym raczej podłożyłbym inną teorię, którą, jak myślę, która jest, jak myślę, bardziej prawdopodobna, że prezydent po prostu musiał udowodnić swoim kolegom z Unii Metropolii Polskiej, bo ta akcja puszczania hymnu, czy też Ody do Radości,
Oczywiście nie ograniczała się tylko do Białegostoku, to był większy projekt.
ona była ogólnopolska. We wszystkich tych miastach albo i w wielu jeszcze innych miastach takie zdarzenia miały miejsce w związku z tym wetem budżetowym, do którego zresztą nie doszło. A prezydent okazuje się, że w Białymstoku nie, więc musiał się wytłumaczyć jakoś, musiał pokazać, że to nie tak, że Białystok jest zaściankiem. Białystok jest miastem, w którym jest dobry prezydent i zły marszałek. To jest taka narracja. I myślę, że to o to chodziło. A wyszło chyba tak, że marszałek nic do tego nie ma, a prezydent, no trochę to śmiesznie wyszło, tak szczerze mówiąc.
Ostatnio poznaliśmy nową dyrektor, w zasadzie pełniącą obowiązki dyrektora Opery i Filharmonii Podlaskiej, Europejskiego Centrum Sztuki. Mowa o pani profesor Violetcie Bieleckiej. Poprzednia pani dyrektor w bliżej nieznanych okolicznościach opuściła swoje stanowisko.
Nieznanej to była decyzja
Ponoć ze względów zdrowotnych zrezygnowała.
względów osobistych. No zostawmy już tę sprawę, bo wszyscy się dociekają, a dlaczego pani dyrektor zrezygnowała? Zrezygnowała ze względów osobistych. To wyjaśniał marszałek, podkreślał to kilka razy w czasie konferencji. I niech to zostanie już takie, jaki jest. No, względy osobiste to jest tak szerokie pojęcie, że mogą być i względy osobiste dotyczące zdrowia, a mogą być też względy osobiste dotyczące innych rzeczy, innych planów.
życiowych.
Oczywiście i nie będziemy wracać tutaj do wydarzeń, które miały miejsce pod koniec jej urzędowania. Skupmy się na tym, co tu i teraz. Ostatnio rzeczywiście była konferencja prasowa, między innymi z udziałem pani dyrektor. Był też marszałek Artur Kosicki i mieliśmy okazję dowiedzieć się, jaka jest wizja pani dyrektor, jeżeli chodzi o funkcjonowanie opery w najbliższym czasie. Ta wizja oczywiście jest ambitna jednak, jak sama pani dyrektor podkreślała, to funkcjonowanie w czasie pandemii wiadomo, że jest utrudnione i nie wszystko można zrealizować tak, jakby się sobie tego życzyło.
No bo nie tylko chodzi o wizję artystyczną, bo tej raczej jeszcze nie znamy, ale chodzi bardziej o tę wizję dotyczącą samego funkcjonowania opery. Tutaj chyba ważniejsze, w moim odczuciu ważniejsze dla mnie było zapewnienie marszałka Artura Kosickiego, że pani dyrektor, która jest teraz jakby pełniącą obowiązki i do czasu, kiedy się uda wyłonić dyrektora w drodze konkursu, będzie pełniła te obowiązki na pewno przez cały ten sezon artystyczny, czyli od września do wiosny czy do lata przyszłego roku.
W drodze konkursu. Mhm.
I dopiero latem przyszłego roku, tak planuje marszałek, będzie ogłoszony konkurs i zapewne rozstrzygnięty i on zostanie rozstrzygnięty jeszcze przed następnym sezonem artystycznym. Czyli my mamy teraz sytuację taką, że pani Wioletta Bielecka, znana, ceniona jako dyrygentka chóru i jako w ogóle postać ważna tutaj w białostockim świecie muzycznym, artystycznym,
Poza tym postać, która doskonale zna operę i Filharmonię Podlaską, prawda?
i realia też Białegostoku, bo przecież mieszka tu w Białymstoku, będzie mogła spokojnie opracować założenia i szczegóły tego planu artystycznego na następny sezon. Z taką mniej więcej pewnością, że w połowie sezonu nie będzie musiała z tego zrezygnować, z tych planów. To jest jedna historia.
Zapowiedziała zmiany w strukturze organizacyjnej opery.
No właśnie tutaj bardziej bym się tak lekko zastanawiał nad tym, czy pani dyrektor poradzi sobie z tą drugą stroną, nie stroną artystyczną, bo tutaj raczej się nie obawiam.
To na pewno się odnajdzie doskonale.
Ale przy tej okazji dobrze jest przypomnieć i powiedzieć, że pani dyrektor zaproponowała zastępcę swojego, który będzie się zajmował sprawami ekonomicznymi. To jest dosyć ważne, myślę, bo ta opera, oprócz tego, że jest placówką artystyczną i jak pokazała poprzednia dyrektor, może nie liczyć się specjalnie z pieniędzmi, bo jednak tam pewne zadłużenie powstało znowu, to jednak z punktu widzenia zarządu województwa, czyli tych, którzy kontrolują tę sytuację finansową, to musi być w jakiś sposób kontrolowane w sposób profesjonalny. Kontrolowane muszą być wydatki W ogóle budżet tej firmy. Do tego jest potrzebny zastępca dyrektora. Dobrze, że taka postać powstała, że jest jakby w strukturze opery powołany zastępca dyrektora do spraw ekonomicznych, bo ja jestem spokojniejszy, że przynajmniej nie będzie ekscesów finansowych, takich na miarę na przykład pierwszego dyrektora opery, który
Działo się wtedy sporo.
zostawił tę placówkę z 5 milionami długu chyba. A teraz przy okazji marszałek powiedział, że 4 miliony zarząd województwa tego długu opery spłacił. Czyli wpłacił jakby na konto opery tytułem spłaty tego długu.
Z tym, że najlepsze rozwiązanie jest takie, by opera była może nie w 100%, ale w jak najlepszej większości, prawda, instytucją, która na siebie zarabia. Tak jak powiedziałem, nie od razu samofinansującą się, ale jednak przynoszącą jakieś przychody.
Może kiedyś w jakiejś odległej przyszłości. Ja nie potrafiłbym wskazać, w jakiej to przyszłości ta opera mogłaby na siebie zarabiać i co trzeba by było tutaj zrobić. <laughs> To chyba jest zadanie. Jeżeli ktoś to zrobi, to powinien dostać jakiś medal zasłużony dla województwa podlaskiego.
Andrzej już będzie o to zabiegał, jeśli tak się wydarzy.
Ja napiszę, żeby mu przyznać ten medal, bo ta instytucja z natury rzeczy nie jest instytucją dochodową, przynajmniej tak w tym kształcie, w jakim ona w tej chwili jest.
Ostatnia minuta programu i ostatni temat, temat bardzo ważny, wczorajszy, dotyczący kolejnej 39. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego.
Tak, to jest bardzo głębokie przeżycie. No, ja byłem świadkiem.
Pamiętasz te czasy, te wydarzenia, to co się wydarzyło w roku 81?
To chcę powiedzieć, bo o tym będziemy pamiętali ci ludzie, którzy przeżyli ten stan wojenny, będą pamiętali zawsze do końca życia te momenty. Ale chcę powiedzieć o tym, że po 39 latach pojawiły się głosy teraz, że mamy dzisiaj sytuację taką jak 39 lat temu. Chcę powiedzieć, że to jest absolutne nadużycie, to jest oszustwo. I ci ludzie, którzy świadomie mówią i którzy przeżyli tamten czas, po prostu robią okropną manipulację. Nie można porównywać tych dwóch czasów, bo to jest... Nie życzę nikomu, żeby obudził się, tak jak ja się obudziłem 13 grudnia 1981 roku w tamtej Polsce, w tamtym PRL-u, żeby zobaczył generała Jaruzelskiego wtedy. Nie ma takiej sytuacji dzisiaj, nie ma żadnego pola porównania tych dwóch czasów. Dzisiaj jest demokracja i jest wolność. Nawet jeżeli mówimy o tym, że ona jest gdzieś tam się chwieje w jakimś momencie. Wtedy nic takiego nie było.
Tym akcentem niezbyt optymistycznym.
Nie chcę mówić dalej, bo jeszcze moglibyśmy mówić dalej i dalej.
Oczywiście, ale czas nas nagli, więc kończymy dzisiejszy bilans tygodnia Radia Jard i portalu BIA24. Odsyłamy na portal, tam można ten program będzie obejrzeć już niedługo.
Można będzie dzisiaj go.
Dzisiaj dokładnie będzie publikacja na naszym Facebooku również, a słyszymy się i widzimy za tydzień w poniedziałek po 10.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dziękuję, Andrzeju, do usłyszenia.